Siema, witam Was w nietypowym odcinku, a mianowicie to kolejny odcinek z teorii. Ostatni odcinek z teorii był z F NAFa i się dobrze przyjął, to teraz robię kolejną teorię, ale już nie z F NAFem, tylko o jednym youtuberze zwanym Purple Guy kropka P L. Tą teorię pomógł mi pisać jeden z użytkowników jego Discorda. Macie jego profilowe tam, jego nazwę na ekranie i w tej teorii przedstawię Wam, czy tak naprawdę Purpyle Guy kropka P L to tak naprawdę jest Dora. Ale przed tym jak zacznę gadanie o mojej teorii, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale. Zapraszam Was do oglądania. Czy Purpyle Guy kropka P L to tak naprawdę Dora i skąd się wziął pomysł na tą teorię? Zaczęło się to osiemnastego listopada, gdy oglądając sobie film Purple Guy'a, nastała we mnie myśl, czy to tak naprawdę nie jest Dora. A to dlatego, że jak można było zauważyć na wielu filmach Purple Guy'a, co chwilę powtarza jedno i to samo zdanie kilkukrotnie. I to dlatego jest tak, żebyśmy my, dzieci, zrozumieli to, co on mówi i jego, w sumie jego przekaz. Drugą rzeczą jest to, że co zdanie robi taką krótką przerwę, by usłyszeć szumy z jego mikrofonu. Czy te szumy coś oznaczają? Chyba nie. Po prostu są szumy, bo nie umie już mieć mikrofonu. A teraz zapraszam Was do wysłuchania moich i mojego pomocnika punktów dotyczącej tej teorii. Kilku liter jego filmu wychodzi napis Dora. Obie te postacie powtarzają jedną i tą samą rzecz kilkukrotnie, tak aby nasze mózgi zrozumiały to, co do nas mówią. Purpyle Guy kropka P L na swoich filmach robi błędy, a to dlatego, byśmy my, dzieci, wypominali mu to jednocześnie ucząc się na jego błędach. Purple Guy w niku ma P L, a to dlatego, że jest polski. Tak samo polskim dubbing ma Dora. Purple Guy kropka P L jest fioletowy, tak samo jak plecak od Dory. Przypadek nie sądzę. Nazwa Purple Guy nie pochodzi z Polski, tak samo jak imię Dory. Po spytaniu się Purple Guy'a, czy jest Dorą, nic mi nie odpowiedział, ale po chwili na jego kanale zmieniła się jego nazwa na Dora.
A jego małpa pod tym, no to pod tym nickiem zmieniło się na sześć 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 Dora. Purpyle Guy kropka P L jest sprytny, dlatego że jak ktoś odkryje jego tożsamość, to może zmienić konto na inne, ponieważ ma ich wiele. William Afton, bo tak na imię ma Purpyle Guy kropka P L. Ta postać, tak samo jak Dora, posiada swojego przyjaciela, pomocnika. Purple Guy ma podróbę Kartoflixa, czyli Sportsiego, a Dora ma małpkę i mapę, plecak i tyle. Chyba nie ma więcej przyjaciół. Co ciekawe, obie te postacie mają swoich wrogów. Purple Guy ma za wroga Glamrocka T V, a Dora miała Lisa Rabusia jako swojego wroga. Więc jeśli odcinek taki Wam się spodobał z teorii, to możecie zostawić łapeczkę w górę i subika. I widzimy się już w kolejnym odcinku na tym kanale. Ja się z Wami żegnam. Na razie, cześć, siema i elo.